Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Monkey Island, Sam and Max, Indiana Jones. To serie przygodówek, które do dzisiaj u fanów gatunku wywołują falę nostalgii. A wszystkie te klasyki mają wspólnego przodka – Maniac Mansion. Ich punktem wspólnym jest kultowy silnik SCUMM, który jako pierwszy wykorzystany został właśnie w tym tytule. W dzisiejszym materiale przybliżymy wam historię narodzin tego klasycznego point and clicka Lucasfilm Games. W połowie lat 80. Ron Gilbert dołącza do liczącego sobie zaledwie kilka osób Lucasfilm Games, który jest oddziałem Lucasfilm Computer Graphic. Trafia on tam z polecenia jako programista dla poczciwego Commodorka 64. Zostaje przypisany do projektu Koronis Rift, gdzie pracuje razem z Garym Winnickiem. Panowie szybko się zaprzyjaźniają i gdy w 1985 roku zostają oddelegowani do stworzenia nowej gry, to od razu wpadają wspólnie na pewien pomysł. Obaj są fanami horrorów klasy B, które częściej bawią niż straszą. Godzinami mogą rozmawiać o takich filmach jak Reanimator, Mucha czy Koszmarne opowieści i podejmują decyzję, aby stworzyć grę wideo w podobnej konwencji. W ich głowach rodzi się historia, gdzie grupa dzieciaków trafia do rezydencji szalonego doktora, będącego pod kontrolą pozaziemskich sił. Jednak z czasem nieletni bohaterowie zmieniają się w studentów z obawy, że gra z młodszymi postaciami mogłaby zostać odebrana jako tytuł skierowany do dzieci. Winnick tworzy pierwsze grafiki koncepcyjne dla nowej produkcji. Część z nich rysuje w stylu plakatów filmowych. Inspiracją dla rezydencji, w której rozgrywać się ma akcja gry, jest posiadłość leżąca na słynnym ranczu Skywalkerów. Winnick przygotowuje też mapę pomieszczeń i na jej podstawie projektuje razem z Gilbertem grę planszową. To jest pierwszy zamysł na rozgrywkę w Maniac Mansion. Jednak po testach jasnym staje się, że przeniesienie gry planszowej na ekrany monitorów nie jest najlepszym rozwiązaniem. Jedynym śladem po pierwotnym założeniu jest plakat na ścianie jednego z pokoi w grze, na którym widnieje wspomniana mapa pomieszczeń. Twórcy mają zatem pomysł na historię, ale nie są zdecydowani jeszcze, jak ma wyglądać rozgrywka Maniac Mansion. Tę sytuację zmienia świąteczna wizyta Gilberta u rodziny. Kuzyn pokazuje mu grę King's Quest Quest for the Crown. Programista pierwszy raz widzi przygodówkę, której akcja nie jest przedstawiana przez tekst, ale przez obraz. W jego głowie zapala się lampka i stwierdza, że taka rozgrywka idealnie pasuje do ich koncepcji.
Produkcja Sierry ma jednak dużą wadę. Mimo graficznej prezentacji akcji, gra się w nią wpisując komendy. Gilbertowi nie bardzo podoba się sposób, w jaki działa rozpoznawanie wpisywanych wyrazów i fakt, że grający musi wstrzelić się w klucz. To według niego utrudnia skupienie się na historii i zagadkach, bo skoro już widzimy, co się dzieje, to bardziej naturalnym rozwiązaniem wydawała się możliwość klikania na konkretne elementy na ekranie. Tak w głowie programisty maluje się wizja interfejsu, gdzie najpierw wybiera się czynność, a następnie klika na przedmiot, na którym chce się ją wykonać. W ten sposób buduje się komendy w dużo bardziej przyjazny dla gracza sposób. Pierwsze linijki programu pisane są w assemblerze dla układu 6502. Stworzony kod posiada jednak wiele ograniczeń, co uniemożliwia programistom przygotowanie gry zgodnej z ich wizją. Na ratunek przychodzi inny pracownik Lucasfilm Games, Chip Morningstar. Przygotowuje on prototyp silnika opartego o skrypty. Gilbert, zadowolony z efektu, rozwija wstępny projekt i w ten sposób rodzi się SCUMM, czyli Script Creation Utility for Maniac Mansion. Po około roku od rozpoczęcia prac do zespołu pracującego nad grą dołącza David Fox. Pomaga on pisać skrypty i programować wydarzenia. To pozwala Gilbertowi skupić się na doszlifowaniu silnika SCUMM. Ten wzbogaca go o przesuwanie ekranu. W tamtym okresie to wcale nie jest taka oczywistość i zaimplementowanie takiego rozwiązania zajmuje mu bez mała kilka miesięcy. W tym czasie Winnick też mierzy się z ograniczeniami Commodore 64. Przy zaledwie 16 kolorach jest zmuszony uprościć oprawę graficzną, stąd m.in. bierze się charakterystyczny wygląd postaci w Maniac Mansion. Duże głowy mają ułatwić identyfikację poszczególnych bohaterów. Gilbert i Winnick od początku prac chcą, by dostępne były trzy grywalne postacie, które wybierać się będzie na początku zabawy spośród 7 możliwych. Bohaterowie mają cechować się specjalnymi zdolnościami pozwalającymi graczowi rozwiązywać zagadki w inny sposób, tak by doprowadzać do różnych zakończeń gry. To miał być kluczowy element Maniac Mansion, zachęcający grających do kolejnych przejść gry z innymi bohaterami. Jednak ten pomysł jest zagrożony, bo testerzy trafiają na poważne błędy, które uniemożliwiają ukończenie zabawy. Z pewnymi zestawami postaci można utknąć w martwym punkcie bez możliwości pchnięcia rozgrywki dalej. W dodatku prace nad grą trwają dłużej niż się spodziewano i projekt zaczął przekraczać zakładane terminy. Przez chwilę twórcy zastanawiają się nawet, czy nie ograniczyć liczby postaci do 3 z góry ustalonych. To zabiłoby jednak ducha Maniac Mansion. Ostatecznie nie poddają się i kosztem kolejnych terminów poprawiają zagadki w taki sposób, by każdą kombinacją bohaterów można było dojść do napisów końcowych.
Grę oprócz programistów testują jeszcze dwie osoby. Jedna pracująca w biurze Lucasfilm Games oraz wujek Gilberta, któremu ten co tydzień wysyła pocztą aktualną wersję przygodówki. W końcu trwający 2 lata cykl produkcyjny zostaje zakończony i w październiku 1987 roku dyskietki przeznaczone dla Commodore 64 trafiają do rąk posiadaczy tego komputera. Obok tej wersji w sprzedaży pojawia się też wydanie na Apple II. W 1988 roku Maniac Mansion otrzymuje port na IBM PC. Rok później pecety dostają wersję rozszerzoną z bardziej szczegółową grafiką i wyższą rozdzielczością. Ta edycja trafia też na Atari ST i Amigę. Historia kręci się wokół tytułowej posiadłości, w którą uderza meteor. Meteor nie tylko staje się w ten sposób meteorytem, ale też okazuje się świadomy i chcąc podbić świat, przejmuje kontrolę nad mieszkańcami, doktorem Fredem Edisonem wraz z rodzinką. Mija 20 lat. Pewnego dnia meteoryt rozkazuje doktorkowi porwać Sandy Pantz, dziewczynę głównego bohatera, Dave'a Millera. Protagonista zbiera chętnych do pomocy przyjaciół i razem ruszają na ratunek damy w opałach. Przed rozpoczęciem zabawy gracz musi wybrać dwójkę bohaterów, którzy będą towarzyszyć Dave'owi. Razor i Sid są uzdolnieni muzycznie. Michael jest zapalonym fotografem, a Wendy to z kolei młoda pisarka. Bernard reprezentuje stereotypowego nerda, który potrafi naprawić wszystko, a paczkę uzupełnia luzacki surfer Jeff. Kompani Dave'a różnią się specjalnymi umiejętnościami, co jak wspomnieliśmy wcześniej pozwala inaczej podchodzić do zagadek i dojść do różnych zakończeń. Przykładowo muzyczne zdolności Razor pomogą jednemu z mieszkańców rezydencji otrzymać kontrakt od wytwórni muzycznej, co pomoże nam w finale gry. Interfejs point and click sprawdza się znakomicie, klikanie w obiekty na ekranie jest przyjemniejsze od wpisywania komend, a dla fanów przygodówek jest to świeże i intuicyjne doświadczenie. Do zwiedzenia posiadłości doktora Freda zachęcają też nietuzinkowe postacie, jak rodzina porywacza, czy kultowe w kręgach fanów gatunku zielona i fioletowa macka. Maniac Mansion to pierwsza gra, której Lucasfilm Games nie jest wyłącznie producentem, ale zajmuje się również publikacją. Choć przygodówka zostaje ciepło przyjęta, to zalicza małą wydawniczą wpadkę.
Pod koniec lat 80. sklepy specjalizujące się wyłącznie w sprzedaży gier wideo są rzadkością. Częściej traktowane są one jako urozmaicenie oferty sklepów z zabawkami. Jednym z potentatów jest sieć Toys R Us i tam również na półki trafia Maniac Mansion. Produkcja w pewnym momencie zostaje wycofana ze sprzedaży za rzekomo obraźliwe treści. Okazuje się, że winna jest jedna z klientek, która pisze list do sklepu, narzekając na nieodpowiednie dla dzieci napisy z tyłu pudełka. Chodzi dokładnie o napis lust, czyli pożądanie, sugerujący, że w grze znajduje się erotyczna zawartość. Historia kończy się powrotem gry na półki ze zmodyfikowaną zadnią grafiką. Maniac Mansion trafia też na 8-bitowe konsole Nintendo. Port pojawia się w dwóch różnych wersjach. Jedna, przygotowana i wydana w 1988 roku przez Jaleco z myślą o japońskim Famicomie. To wydanie cechuje mniej szczegółowa grafika. Brakuje też przewijania planszy, co zmusza portujących do zmniejszenia pomieszczeń, by mieściły się całe na ekranie. Przeznaczona na Nintendo Entertainment System zachodnia wersja z 1990 roku lepiej oddaje niuanse wydania komputerowego. Przy jej testach bierze udział Tim Schafer, zdobywając tak pierwsze szlify w branży gier. Obie edycje biorą niestety pod swoją opiekę cenzorzy Nintendo, co kończy się ugrzecznieniem dialogów. Poza tym pozbawione zostają podtekstów seksualnych, erotycznych plakatów na ścianach czy agresywnych tytułów wyświetlanych na automatach z grami w jednym z pomieszczeń wewnątrz posiadłości. Jednak jakimś cudem oczy cenzorów nie zauważają, że w grze można włożyć chomika do mikrofalówki i sprawić, że biedaczysko zrobi puf, dołączając przy tym do grona puchatych aniołków. Dopiero wersja PAL jest pozbawiona tego elementu. Wersje na konsole posiadają też muzykę. To coś, czego brakuje w wydaniach na komputery. Maniac Mansion może się pochwalić godnym dziedzictwem. Silnik SCUMM napędza wiele późniejszych hitów, jak gry oparte o przygody Indiana Jonesa, trzy części przygód Guya Threepwooda w serii Monkey Island, czy sequel omawianej dzisiaj gry, czyli Day of the Tentacle. Choć oficjalnie ostatnia działająca na tym silniku gra pochodzi z 1997 roku, to żyje on do dzisiaj za sprawą fanów. Projekt ScummVM pozwala uruchomić klasyki na współczesnym sprzęcie, nawet takie, które nie działają na oryginalnym silniku. Z jego pomocą można uruchomić na przykład naszego swojskiego Sołtysa.
W 1990 roku w ramach reorganizacji Lucasfilm Games zmienia nazwę na LucasArts. Właśnie pod tym szyldem w 1993 pojawia się kontynuacja Maniac Mansion. To ostatnia gra, którą Ron Gilbert i Gary Winnick tworzą razem. Po tym rezygnują z pracy w studiu, a ich drogi się rozchodzą. Do ponownej współpracy obu panów dochodzi w 2017 roku, kiedy to tworzą duchowego następcę swoich hitów – Thimbleweed Park. Tytuł ten zostaje ciepło przyjęty przez fanów dawnych przygodówek LucasArts. Nie brakuje w nim również nawiązania do Maniac Mansion, bo w jednej z lokacji możemy spotkać Dave'a wraz z Sandy. Ostatnia produkcja Gilberta i Winnicka to idealny moment, aby zakończyć dzisiejszą historię. Maniac Mansion to jedna z gier definiujących przygodówki point and click, a przygotowywany z myślą o niej silnik napędza wiele klasyków. Ciężko więc nie docenić przygody w domu szalonego naukowca i jej wkładu w historię gatunku.